Człowiek, który Radio Tok FM po raz pierwszy. Drodzy Państwo, to jest program, w którym mówimy o rzeczach niezwykłych, wyjątkowych. Dzisiaj będzie o wyjątkowym człowieku,
Oczywiście link zamieszczę w opisie.
który, myślę, tym, co zrobił i swoim życiem pokazał, że miał jakąś niezwykłą moc w sobie. Był pochodzenia niemieckiego, nazywał się Bruno Gröning. Wiem, że wielu z Was, drodzy słuchacze, na pewno pierwszy raz w ogóle spotkało się z nazwiskiem Bruno Gröning i dlatego myślę, że tym bardziej będzie ta audycja dla Was ciekawa, interesująca, bowiem będzie się można dowiedzieć bardzo ciekawych rzeczy o tym niezwykłym, naprawdę niezwykłym człowieku. Witam serdecznie moich gości, są nimi dwie panie, pani Teresa Biaggi i pani Joanna Bała z Koła Przyjaciół Bruna Gröninga. Witam panie. No i w zasadzie tutaj mamy problem, bo nasi słuchacze, słuchacze TOK FM z pewnością nigdy nie słyszeli o tym człowieku. To był Niemiec, prawda?
Tak.
Jak można go przedstawić? Kim on był? Co to był za człowiek?
Był niezwykłym człowiekiem. Pomagał ludzkości. Pomagał ludziom zrozumieć prawa Boże. Pomagał nam zrozumieć, ludziom wszystkim, że choroba nie pochodzi od Boga. Człowiek urodził się zdrowy, to powinien być zdrowy. I takie ciało również powinien oddać ziemi. Zdrowe ciało.
Drodzy Państwo, ja tutaj mam nadzieję, ponieważ wiem, że ta postać pana Bruno Gröninga jest zupełnie nieznana, ale wierzę, że może są tacy słuchacze, którzy spotkali się z fenomenem Bruno Gröninga. Mamy wiele dokumentów świadczących o tym, że ta energia niezwykła może cały czas działać i że te niezwykłe historie, które są związane z postacią Bruno Gröninga, cały czas się wydarzają. Czekamy na wszystkich słuchaczy, którzy chcą zadać pytanie lub też chcą coś opowiedzieć na temat postaci Bruno Gröninga. Nasz telefon 555 30 40, kierunkowy 022. Niezwykły człowiek, który robił niezwykłe rzeczy. Ja może tak w kilku słowach przedstawmy jego sylwetkę, dlatego że on urodził się w Gdańsku, tak? W Gdańsku Oliwie.
Oliwie, tak.
Czyli urodził się tutaj na terenie Polski w 1906 roku.
Polski, tak. W 1906 roku. Na łamy opinii publicznej dostał się w 1949 roku w Herford, to jest Westfalia. Zwrócił uwagę na istnienie uzdrawiającej siły, którą nazwał uzdrawiającym prądem i wyjaśnił ludziom poszukującym pomocy, jak poprzez tę siłę mogą powrócić do zdrowia.
Czyli ja rozumiem, że on przez te, no wyobraźmy sobie, urodził się w 1906 roku w Gdańsku Oliwie i przez bardzo wiele lat w ogóle nie był znany. To znaczy nie ujawniał się ze swoimi zdolnościami, tak?
Tak, on nie ujawniał się ze swoimi zdolnościami, natomiast już właściwie od dziecka pomagał ludziom. Pomagał również zwierzętom. W jego obecności działy się różne rzeczy. Zdrowiały zwierzęta, które miały jakieś obciążenia. Zdrowiały również osoby, nawet osoby, które już były bliskie śmierci. Lekarze mówili, że ta osoba umrze. Przychodził Bruno jako małe dziecko i mówił, nie, to nie jest prawda, ten pan będzie żył. I tak się działo.
Ja tak sobie wyobrażam słuchaczy TOK FM, którzy słyszą takie rzeczy, myślą sobie, no przecież to jakieś bzdury, kto to opowiada takie rzeczy, przecież jak można udowodnić, że taki człowiek rzeczywiście, że w jego obecności Dochodziło do takich cudownych uzdrowień. Czy zachowały się jakieś wiarygodne relacje, dokumenty z tego okresu życia Bruno Gröninga?
Tak, oczywiście mamy bardzo dużo takich relacji. Ostatnio powstał, właściwie 10 lat powstawał film dokumentalny i on już jest w niemieckich kinach, to jest 4-godzinny film. On jest tłumaczony na język polski. Żyją jeszcze świadkowie tamtego okresu, żyją również osoby uzdrowione i te osoby, naoczni świadkowie, przekazują, relacjonują swoje przeżycia związane z Bruno Gröningiem. Ponadto żyje również pani Grete Häusler, która jest założycielką tego koła, Koła Przyjaciół Bruno Gröninga.
Mhm.
Ona również została uzdrowiona z trzech nieuleczalnych chorób, z marskości wątroby,
Znaczy uleczona została teraz, rozumiem, tak?
Nie, jeszcze za życia Bruno Gröninga.
Właśnie, to znaczy ja może tutaj powiem ważną rzecz, mianowicie Bruno Gröning zmarł w 59 roku. Czyli nie żyje już od ponad 40 lat.
43 lat.
Cóż takiego było w tym człowieku? To jest
Audycja była nagrywana w 2002 roku, a 6 lat temu wyemitowana w radio. I teraz nie będę Wam już puszczać więcej, ale coś Wam przeczytam. Na Telegramie jest grupa Bruno Gröning. Popatrzmy na zdjęcia.
Chciałabym coś Wam też pokazać. Atakowany z różnych stron, częściowo za pomocą podłych kłamstw i podstępnych machinacji. Zawsze jednak podkreślał miłość nieprzyjaciół i mówił w związku z tym: kochajcie swoich wrogów, błogosławcie tym, którzy was przeklinają, czyńcie dobrze tym, którzy was nienawidzą, módlcie się za tych, którzy was obrażają i prześladują, abyście mogli być dziećmi waszego Ojca w niebie. Bo On sprawia, że Jego słońce wschodzi nad złymi i nad dobrymi i zsyła deszcz na sprawiedliwych i niesprawiedliwych. Kochaj swoich wrogów, ja też kocham moich wrogów. Apokryficzne powiedzenie Jezusa brzmi: nienawidź grzechu, ale kochaj grzesznika. Daję ci również do zrozumienia, że nadal jestem tak dobry dla moich największych śmiertelnych wrogów, jednego jak i drugiego, że wciąż z całego serca życzę im wszystkiego najlepszego. Ludzie przychodzili do mnie i powtarzali: zniszcz swoich wrogów. Nie. Użycie tej boskiej mocy do zrobienia czegoś złego byłoby czymś więcej niż szatanem. Byłoby najgorszą rzeczą, jaka może się wydarzyć. No właśnie, to o tym mamy nabrać świadomości, że czyniąc zło dla kogokolwiek, sami stajemy się szatanem. Nadal życzę wszystkiego najlepszego moim największym zaprzysiężonym wrogom. I prędzej czy później zły człowiek też dochodzi do siebie, mówiąc sobie: on nam nawet krzywdy nie wyrządza, chociaż mógłby to zrobić, chociaż mógłby. Już, kochanie. A widzisz? Oj, widzisz, zacząłeś otwierać i nie udało ci się. No ja ci zaraz odetnę.
Chociaż mógłby. I zaszło tak daleko, że ludzie, którzy nie zostawili kamienia na kamieniu, by ze mną walczyć, przeprosili za swoje złe czyny. Proszę, kochanie. Williamku. Willi, proszę. Pracuję w taki sposób, że nawet największemu śmiertelnemu wrogowi nie życzę najgorszego, tylko zawsze jak najlepiej. No, ciekawe to jest, ciekawe. 3 kwietnia będę obserwować tą grupę. No tutaj są członkowie 3100. Światła i ciepła. Wszystkie nasiona ukryte w ziemi zaczynają rosnąć. Wiesz o tym. Wiedziałeś to, ale nie zrozumiałeś, że... To jest tak. Jeszcze nagram ci to, bo są piękne słowa. Każdej wiosny wraz z powrotem światła i ciepła wszystkie nasiona ukryte w ziemi zaczynają rosnąć. Wiesz o tym. Wiedziałeś to, ale nie zrozumiałeś, że podobne zjawisko może zachodzić w tobie, bo i w tobie są ziarna, nasiona, czyli cnoty i dobre cechy, które Bóg złożył tam od początku. A jeśli nie rosną, to dlatego, że nie myślicie o wystawianiu się na duchowe promienie słońca. Kontemplując każdego ranka wschód słońca od pierwszych dni wiosny, słońce, które jest najczystszym obrazem boskości, robimy to, aby zapewnić naszym nasionom jak najlepsze warunki do wzrostu i rozwoju. Nikt nie powinien uważać się za zbyt inteligentnego, uczonego lub rozsądnego, aby gardzić tą praktyką. Ziarno rośnie tylko w słońcu, zarówno duchowo, jak i fizycznie. Piękne słowa. Wszystko jest energią, a energia nie znika, ale może zostać przekształcona w inne formy energii. Cała energia krąży w kółko. Nasze myśli, nasze uczucia, nasze słowa i nasze działania są również formami energii. To, co wysyłasz, wraca jak bumerang. Stąd powiedzenie, co zasiejesz, to zbierzesz. Jesteśmy sumą naszych myśli, uczuć, słów i czynów. I za ich pomocą tworzymy naszą rzeczywistość teraz lub później. Cała energia jest wibracją. Wibracje mogą być wyższe i niższe. Wyższe wibracje mogą pochłaniać niższe wibracje, ale nie na odwrót. Latarnia kieszonkowa może oświetlić ciemny pokój, ale osobiście nie znam czarnej latarni, która emituje światło.
Nasza osobista wibracja przyciąga wibracje o równej wielkości. To właściwie zasada sztuka szuka sztuki. Nasz własny rodzaj wibracji lub energii wpływa na nasze własne środowisko. Możemy podnosić i obniżać nasze wibracje. Kiedy miłość naszego serca kontroluje zarówno nasze myślenie, jak i nasze wewnętrzne uczucia, nasze zachowanie będzie miało wyższą wibrację. Kiedy nasze przeczucia dyktują zarówno nasze myślenie, jak i zachowanie, emitujemy wibracje niższego rzędu. Bóg dał nam swoje zasady dla wszystkich swoich gier w życiu doczesnym. Możemy również bardzo dobrze zaczerpnąć te zasady ze Starego i Nowego Testamentu. Istnieje wiele, wiele dobrych gier, jak nauczył nas Jezus Chrystus. Chciałbym wymienić tutaj kilka z nich. Co człowiek daje, to otrzyma. Co człowiek sieje, to żąć będzie. Nie sądźcie, a i wy nie będziecie sądzeni. Nie potępiajcie, abyście nie byli potępieni. Na podstawie twoich słów zostaniesz usprawiedliwiony i na podstawie twoich słów zostaniesz potępiony. Szukajcie najpierw Królestwa Bożego i Jego sprawiedliwości, a to wszystko będzie wasze. I powiedział, że Królestwo jest w człowieku. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, szukaj, a znajdziesz. Pukajcie, a otworzą wam. Nie daj się zwyciężyć złu, ale zło dobrem zwyciężaj. Jezus Chrystus wiedział, że każda choroba pochodzi z grzechu. Dlatego po uzdrowieniu napomniał chorych: nie grzesz już więcej, aby cię coś gorszego nie spotkało. Tak więc tu chciałam wam przekazać to, nad kim się pochyliłam i zgłębiam temat. Odnalazłam na Telegramie właśnie tą grupę Bruno Gröninga. Jest bardzo, bardzo poczułam, że to jest bardzo... <clears throat> Nic się nie dzieje bez przyczyny. Nasza przemiana dokonuje się dość szybko. Rozwój duchowy. Wszyscy jesteśmy na etapie tego rozwoju i odkrywania swoich mocy. Także przekazuję Wam to.
A link zamieszczam w opisie. Życzę Wam cudownego, pełnego, przecudownych, pięknych, wzniosłych uczuć w Was dnia.